Hej, hej! Dawno się do Was nie odzywałam. Ostatni film nagrałam chyba około marca, kwietnia, a mamy październik, początek, no ale tak wyszło. Życie po prostu dużo się u mnie dzieje, bardzo dużo i nie miałam kiedy nagrywać, więc mogłam wyjść troszkę z wprawy, ale postaram się stopniowo coś zacząć wrzucać. Teraz może będzie trochę więcej czasu, ale to zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie dzisiaj, tak jak w tytule, przychodzę do Was z haulem z AliExpress i mam tego tyle, że podzielę to najprawdopodobniej na dwa filmy. Ale chciałam... Nasłuchuję, bo mała śpi w pokoju obok. Chciałam to nagrać po prostu, żeby już móc te rzeczy sobie rozpakować, pochować, poukładać, używać i wiecie, po prostu. Więc przejdę w ogóle od takich najstarszych zakupów, bardzo najstarszych, bo to jeszcze z lutego i nie wiem, czemu ja tego nie zdążyłam nagrać. Tak mi się wydaje, bo wszystko jest spakowane. I tutaj nie będę tego odpakowywać, to są magiczne gąbki. Ja zamówiłam 100 sztuk za 19 zł 8 groszy. Szło mniej niż miesiąc. To są takie, wiecie, takie białe gąbki, je się tylko moczy wodą i ponoć zmywają wszystko. Ja tu mam połowę, 50 sztuk, bo 50 dałam mamie, jeszcze kilka dałam babci, więc tu nie są wszystkie, ale to jest fajny zakup, tani i ponoć radzą sobie ze wszystkim. Ja jeszcze nie miałam okazji używać, ale mam małe dziecko, które już jest chodzące, więc myślę, że niebawem się będę miała okazję przekonać. Następny woreczek, już nawet nie pamiętam, co tu mam, bo to są tak stare paczki, one w styczniu, w marcu, w lutym przychodziły. 7,52 za 10 sztuk, 11 zł 15 groszy z wysyłką. A, i to są takie bawełny. Wzięłam to pod kątem stroików świątecznych. Więc to się na pewno przyda, bo właśnie będę się brała, może w tym tygodniu zacznę robić stroiki, zobaczę, żeby już mieć, wiecie, zawczasu. Więc mam nadzieję, że mi się uda zacząć robić pomału, bo trochę mam w planach do zrobienia. Następna rzecz to jest rzecz do kuchni. 5,31 kosztowała, zamawiałam dwie rzeczy, dwie sztuki. Z tym, że jedną już dałam mojej mamie i to jest taki uchwyt do zlewu zapinany na baterii, na gąbkę, na różne, wiecie, takie druciaki, nie wiem, na coś, co potrzeba, żeby obciekło, żeby woda nie stała. Mam mój stary taki na przyssawki, ale on się często odczepia i mnie to denerwowało, więc kupiłam sobie taki zapinany. Mam nadzieję, że ten będzie się lepiej trzymał. I jak dobrze pamiętam, to chyba w miarę zdaje egzamin, bo mama go używa.
Mam nadzieję, że się zaraz nie obudzi, bo musiałam się, wiecie, ogarnąć. Rzadko się teraz maluję, więc tak mi dziwnie dzisiaj. Kolejna rzecz to jest metalowy uchwyt na gąbkę. On kosztował 7 zł 19 groszy. I to jest taki czarny uchwyt na gąbkę. On jest do przyklejenia w zlewie, widzicie, na taśmę. Metalowy. Też fajna sprawa, żeby, wiecie, gąbka sobie mogła obcieknąć. Zamawiałam na próbę, zobaczymy, co się bardziej po prostu sprawdzi. Jeśli będę zerkać trochę nad aparat, to wybaczcie, ale tam mam lusterko i po prostu patrzę, czy widzę się dobrze. Nagrywam przy świetle dziennym, więc nie wiem, jak będą kolory, ale miejmy nadzieję, że będą w miarę oddane. Następna rzecz to jest 4,42 za 6 sztuk, 7,16 z wysyłką. I to są takie małe choineczki. Ale się z nich sypie. Ło. Takie do stroiku właśnie, które będę robiła. I to są akurat takie mniejsze wersje, tylko nie wiem, czy to jest kilka, a tu jest kilka rozmiarów. Tak, widzicie, to są różne rozmiary. I dwie są brokatowe, cztery zielone w różnych rozmiarach, na takich drewienkach. One się bardzo fajnie sprawdzają do tego typu stroików, które ja robię i które preferuję i mi się bardziej podobają. Ja nie jestem miłośnikiem stroików z bombkami, więc takie choineczki dla mnie jak znalazł. Odłożę sobie to już na bok, żeby mi nie zginęło. To już będę wiedziała, gdzie to leży, jak będę robiła teraz strojki. I miałam całą baterię, a widzę, że mi teraz miga. Dobra, lecimy szybko dalej. Tu mam jedne kulki 5 zł 10 groszy, drugie 4,57 i to są szklane kulki do organizerów. Niby tu jest po 100 sztuk, ale jak nawet chyba je przeliczyłam, bo mam napisane, że jest nawet ciut więcej. I to są takie, wiecie, kuleczki szklane do organizerów na pędzle. Szkoda, że one są takie drogie i w tak małych ilościach. No ale cóż. Tu mam następną ozdobę, która przyszła w takim kartoniku. 21 zł 25 groszy, a prawie 30 z wysyłką. I to jest taka bardzo długa ozdoba. Taka, zobaczcie. Ja nie wiem, czy ją teraz rozwinę tak nawet. Taka rose gold to jest bardzo ładna, z listkami, z perełkami, z kamyczkami. O, nawet nie, o, zobaczcie. Ona mi się tu chyba nawet w kadrze nie mieści. Ale to jest chyba, nie wiem, 60 cm, 70, taka mega długa. Więc taka ozdoba i dołączone są wsuwki do wpięcia jej nawet na bogato. Później sobie będę pakować. Ozdoby z AliExpress lubię kupować i nie od dziś, to wiadomo, że ja nieraz kupowałam. No, więc lecimy dalej. A propos ozdób, tylko tu nie mam ceny, więc jak gdzieś nie będę miała ceny, to postaram się Wam tu u góry, przepraszam, ale jestem lekko podziębiona i mam katar.
Więc jeśli nie będzie gdzieś cen, to będę Wam tu u góry gdzieś pisać. I tu mam jedną ozdobę. I już widziałyście u mnie taką ozdobę, bo już mam taką jedną. I nawet miałam ją ostatnio na weselu, więc na Instagramie gdzieś tam na zdjęciach moich fryzur z wesela mogliście widzieć. Bardzo fajne ozdoby, dosyć plastyczne, fajnie się przypinają. Bardzo wygodne, bardzo lubię, polecam. Taka unikatowa ozdoba, ładnie wygląda. Na tylu imprezach, co byłam i tyle klientek, co czesałam, jeszcze nie spotkałam się z taką ozdobą, więc jest to jakiś model, który jest mniej popularny, jakby nie patrzeć. Tu coś mi wypadło. <coughs> Co tutaj mamy? A, tutaj mam taki miniaturowy budzik. I to już mogę w sumie wywalić poza kartonikiem. Przyszedł w kopercie i w kartoniku. I jest różowy i zamówiłam go dlatego, że będę robiła taką głęboką ramkę córki z pierwszymi bodami, pierwszą czapeczką, właśnie o której się urodziła, ile ważyła i tak dalej. I po prostu chciałam, o tu jest jakaś wskazówka wyłamana w środku. A tego chyba nie wyjmę. A lipa, nie zauważyłam. W każdym razie będę chciała tu po prostu na stałe ustawić godzinę, o której się Hania urodziła i wstawić to do tej ramki, wkleić w zasadzie. On nie będzie używany, ale właśnie tak, taki akcent i chciałam po prostu taki malutki budzik, nie za duży do tego. Zobaczę, może da się go otworzyć, żeby wyjąć tą złamaną wskazówkę. Ale takich akcentów do tego jeszcze będzie. Tutaj mam rzęsy, kępki i tu mam skręt C i D. D są chyba mocniejsze. Mam tak C i 8 mm, D 8 mm, C8. Nie wiem, czym one się różnią, niczym chyba. A nie, czymś się różnią, ale nie wiem czym. Tu następne. Tu mam D8, znowu też jakieś jeszcze gęściejsze. C9 i C10. Więc tu mam kępki. Mówię, ceny będę Wam podawać u góry, bo na tych kopertach nie mam popisanych jakimś cudem. Nie zapisałam po prostu, więc Wam nie powiem teraz cen. Tutaj mam następne kępki. I to są takie zwykłe, pojedyncze i to są kępki chyba, które nawet reklamowałam, bo miały być potrójne trio. A przyszły pojedyncze. O ile to są te, jak dobrze pamiętam, bo jedne kępki mi tak przyszły, miały być potrójne, przyszły pojedyncze i nie tylko ja to reklamowałam, reklamowało dużo osób, więc coś było tam na rzeczy.
Przyszła mi taka osłonka na przystawki do umywalki, czy tam do wanny, żeby włosy nie wchodziły. Ona jest taki, tu się zaczepiają włosy. Mam już jedną, ale tamta się trochę wygina, jest taka nie do końca, ta jest większa, więc myślę, że się lepiej sprawdzi. No zobaczymy, będę ją używać niedługo. Co to przyszło? A i tutaj mam rzecz, którą mam na ręku. <laughs> I to jest opaska do Mi Banda Xiaomi. I to jest taka opaska ze złotym, z takim rose gold metalową oprawką. I jest taka właśnie chłodno nude róż, taki wchodzący w fiolety. Bardzo fajna, długo i ona jest co najważniejsze zapinana i dopasowuje się do większości bandów, bo ma dołączone takie gumki do każdego modelu, więc tam trzeba sobie patrzeć. Ale ona chyba była nawet około 13 zł, jak dobrze pamiętam. Więc bardzo fajny gadżet i przydatny i mówię, i tutaj gumeczki są dołączone, resztę mam w pudełku, więc naprawdę w porządku. Mam ją już długo i nic się nie dzieje, musiałam zmienić, bo moja stara mi po prostu pękła na pasku tu, gdzie się zapinało. I już się do niczego nie nadawała. Mówię, tu po czymś mam folijkę, ale nie wiem po czym. Coś wyjęłam i nie mam opakowania, no ale trudno. Może lecimy dalej, bo już 10 minut. To postaram się zrobić jeszcze z jedną paczkę, a resztę już weźmiemy na kolejny film, żeby te filmy też nie trwały tak długo, bo wiecie, nie ma co przesadzać. Dzielę tak na takie duże koperty, dlatego że one przychodziły mi po prostu jednocześnie zapakowane, wszystkie paczki w takiej dużej kopercie kurierem z poczty, więc jakiś magazyn, który je przepakowywuje, po prostu pakował wszystkie moje paczki do jednej koperty i przychodził po 5, po 6 paczek, po 4. Tu już mam ceny. To jest coś, a to jest bielizna, która kosztowała 56,34. Nie będę Wam pokazywać, jest czerwona, jest to biustonosz, majtki i pas do pończoch. Całkiem fajna bielizna i powiem Wam, że całkiem w porządku zrobiona, ale dziwnie są biustonosze odszyte i ja nie mam jakiegoś bardzo dużego biustu, nie mam też małego. No i u mnie od góry trochę spłaszcza, widocznie chyba biustonosz jest dla mnie za mały. Ale generalnie bardzo fajnie odszyta, fajna bielizna. Nie wiem, może mi się uda tu wstawić zdjęcie, bo jak się wreszcie pobawię tym nowym programem do obróbki filmów, bo nie było kiedy go używać. Albo po prostu Wam wkleję linka na dole i sobie zobaczycie. Bardzo fajna bielizna. No ja nie będę tutaj pokazywać i świecić bielizną. Zamówiłam z polecenia jakiejś dziewczyny na grupie, na Facebooku, na takiej grupie od AliExpress. Tutaj mam za 24,93 stojak do suszenia pędzli. Jeden mi się połamał, zamówiłam drugi, jak widzicie jeszcze jest oklejony, żeby nie porysował się, zabezpieczony, więc jeszcze go nawet nie odpakowałam. Dopiero teraz to uczynię. Ja te stojaki bardzo lubię do suszenia i nieraz u mnie widziałyście i kupowałam też już na AliExpress, więc serdecznie polecam. A często też można w Polsce w Netto na przykład trafić, ale no tu potrzebowałam na już, więc zamówiłam.
Tu mam rzeczy do stroików i to kosztowało 4 zł 8 groszy z wysyłką 5,71. <clears throat> Przepraszam, ale mam lekko chore gardło. I to są takie właśnie jarzębinki czerwone na druciku. Ja je sobie odcinam przeważnie i po kawałku używam do stroika. Zobaczymy, jak będzie z tymi. Na pewno będą w użyciu. Takie gadżeciki. Tu mam ozdobę do włosów i ta ozdoba kosztowała niecałe 12 zł, a niecałe 16 z wysyłką. I jest to taki grzebień, o, z kwiatuszkami pudrowo-różowy, taki wręcz beżowy lekko. Chciałam coś innego, nie tylko takie, wiecie, że to na perełek i tyle. I kamyków chciałam też coś takiego delikatniejszego, innego. Panny młode nie zawsze chcą perełki, bo nie zawsze to pasuje do bielizny, mówię, do biżuterii. Więc wiecie, więc chciałam coś takiego innego też zamówić i zobaczyć na próbę. Tu mam dwie spineczki po 4 zł 20 groszy za sztukę, prawie 12 zł z wysyłką, złotą i srebrną, takie wiecie, jako akcent do jakichś rozpuszczonych fal, loków z tyłu, żeby coś delikatnie podpiąć, jakieś pasmo, na przykład dwa pasma z boku zebrać do tyłu i podpiąć. Więc takie spineczki. Tutaj mam taką dużą kopertę, 22 zł 1 grosz. Tu nie płaciłam za wysyłkę, ale to jest cena z kuponem, więc docelowo ta rzecz była droższa i jest tak fajnie zapakowana, widzicie. Kiedyś tak Wam pokazywałam, przyszła mi torebka tak zapakowana z AliExpress, a tym razem przyszła korona do włosów. I ją wzięłam już bardziej stricte po prostu do pokazu, jak czeszę na główce jakąś fryzurę, to bardziej w tą stronę. A taka jest żółto-złota, ale bardzo tak to jest ładna z takimi kamieniami. Bardzo ładna ozdoba. I właśnie dobrze zabezpieczona, ona jest dosyć sztywna, więc wiecie, jak się ją tak położy, to ona się raczej nie formuje w żaden sposób. Dlatego też mówię, że ona jest raczej pokazowa niż użytkowa. Jeśli mówię przez nos, no to wybaczcie, ale to jest niestety silniejsze ode mnie. No i ostatnia rzecz z tej koperty to jest ozdoba, którą już dzisiaj widziałyście. Ta była tańsza, bo kosztowała 18,98 i 23,9 groszy z dostawą. I jest to znów ta ozdoba, tylko nie wiem, czy ona się nie różni kwiatkami. Nie, ta jest taka sama jak ta pierwsza, którą Wam pokazywałam. Ona, wiadomo, złożona przychodzi na pół. Tutaj jest jakiś ten... No mówię, bardzo ładna ozdoba, taka inna i przykuwająca uwagę. Ja tą pierwszą sztukę, którą kupiłam, to już sobie zostawiłam totalnie na imprezy, żeby, wiecie, sobie naklejać.
I po prostu, żeby sobie naklejać, Jezu, patrzę na kopertę, żeby sobie zakładać do fryzur, no więc u siebie samej jak sobie robię, nie mam dużego pola do popisu z fryzurami, ale staram się coś próbować nowego, wyjść ze swojej strefy komfortu i nie zawsze iść w rozpuszczonych włosach, ale nie odbiegajmy od tematu. To będzie pierwsza część filmu, za chwilę dogram drugą. I co? Mogę powiedzieć w sumie do zobaczenia w kolejnych filmach, <laughs> ale się nie żegnam, bo pędzę nagrywać drugą część.